Cześć widzowie, witajcie na siedlisku Marcinówka. Dziś będzie naprawdę grubo. Zaczynamy! Nadszedł w końcu czas, by pozbyć się tego oto murku z naszych ruin, trochę lepiej zadbać o grządkę podniesioną, żeby ona miała jakiś kształt, żeby jednak zaczęła być grządką, a nie starymi, rozpadającymi się ruinami jakiejś starej obory, chlewni czy no nie wiadomo czego, bo tak naprawdę nie wiemy, co tu się dokładnie znajdowało. No ale wiemy tyle, że w tych ruinach zaczęły już rosnąć drzewa, tu było mnóstwo pokrzywy, którą wykosiliśmy. No zostały nam jeszcze te mury. One nie są w najlepszym stanie, nic z nich nie będzie. W zasadzie część nawet się pod ręką rozpada. Także no, trzeba się ich pozbyć i tym się właśnie dzisiaj zajmujemy. Jak widzieliście, idzie naprawdę całkiem nieźle. Ale o czym musicie zawsze pamiętać, to o środkach bezpieczeństwa i higieny pracy. Musicie mieć rękawiczki, musicie mieć całkiem niezłe buty, no i musicie mieć oczywiście coś do ochrony słuchu. To jest niezwykle ważne, ponieważ maszyny do takich prac no jednak są dosyć głośne. Mnie się udało pożyczyć sprzęt od szwagra. No jest to taka młotowiertarka, bardzo dobrze się sprawdza, z takim fajnym tutaj dłutem. No i co? No i tak jak widzicie, lecimy z tematem i zdejmujemy krok po kroku.
Jak widzicie, dwa najwyższe rzędy zostały już zdjęte. No i wygląda to już znacznie lepiej. No, część tych pustaków czy, czy elementów betonowych rozpada się w zasadzie w rękach. Łatwo to się przewierca, naprawdę. No widać, że czas swoje piętno odbił na tym. Chcę zdjąć jeszcze co najmniej jeden, o ten poziom, a być może i jeszcze kolejny. No zobaczymy, ale no może ten jeden wystarczy. No i co? I, i to wywożę sobie, jakoś tam utylizuję. Część z tych pustaków to jest w zasadzie piach, więc nawet trochę ląduje tutaj w tej grządce. No i jak to zrobię, to będziemy też przywozić ziemię. Ziemia przyjedzie, zobaczycie. I będziemy tutaj już tą grządkę doprowadzać do porządku, do tego, żeby można było w niej sadzić chyba pomidory, bo, bo myślę, że to będzie miejsce na pomidory. Nie ma co tracić czasu, lecimy dalej do roboty. Ja tu sobie działam młotem, rozwalam kolejne rzeczy. No i zauważyłem, że w tej drugiej części naszych ruin rosną tutaj całkiem ładne kwiaty, bo to są, Ola, co to jest? Lilie? Kosaćce to są. Mamy je w kilku miejscach na działce przez nas posadzone, intencjonalnie, a tymczasem tutaj po prostu sobie rosną. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo skąd.
Ale kogut pieje ładnie. No i cóż, no myślę, że no nie ma sensu, żeby tutaj rosły za takim murem, nikt ich nie zobaczy, więc trzeba je po prostu przesadzić, no żeby też nie uszkodzić, gdy ten mur będzie spadał. A w niedalekiej przyszłości, no zobaczymy jak z tą niedalekością, trzeba będzie też zrobić porządek w tej części grządki i właśnie zobaczymy, czy to będzie też kolejna grządka, prawdopodobnie tak, a może coś innego. Na razie jeszcze nie mamy planów, zajmujemy się tamtą. A tutaj nie ma co, trzeba wykopywać te roślinki, które są naprawdę w niesprzyjających warunkach, dlatego że tutaj jest mnóstwo jakichś cegieł, kamieni, no najróżniejszej dziwnej materii, ale mimo to one całkiem nieźle sobie radzą. O, tutaj staram się tak zrobić, żeby ich nie uszkodzić. O, całkiem ładna ziemia. To ją przerzucimy sobie tutaj, bo tam się nam przyda. Może trochę z tej strony. Się wydaje takie łatwe, ale naprawdę to ja ciągle trafiam na jakiś kamień, a nie chcę też uszkodzić tych roślinek. Zobaczmy, jak to. O! No drogo, tu całkiem czarna ziemia jest. I glizdy chodzą. O, tą glizdę rzucimy tu do nas. Idź tam sobie jedz.
Kochani, Marcin wykopał z naszych ruin kosaćce, czyli irysy, inaczej mówiąc, i było ich kilka. Postanowiłam, że dosadzę tutaj więcej tych irysów. Na początku mieliśmy te irysy tylko tutaj, z tej strony i tu właściwie była trawa, więc wzięłyśmy z Tosią narzędzia, zaczęłyśmy ściągać darń i przesadziłyśmy te kosaćce tutaj. Zebrałam je też z innych miejsc, z działki. No i tak to się na razie prezentuje. To zostało wyczyszczone, wyrównane. Jeszcze jak, nie wiem czy widzicie, będę chciała zrobić z Marcinem porządek tam przy tych hortensjach, ponieważ dalej mamy dwie hortensje ogrodowe. Trzeba ten całą, tą całą trawę tam wyrwać, pozbyć się jej, ładnie to wszystko ogarnąć. No i ta, powiedzmy, rabata będzie się kończyła mahonią, która jest tam z tyłu. Ja jestem zadowolona, Tosia chyba też. Przy okazji też... Wy... Słucham, Tosiu. Tak, to są dwie hortensje. Tak, zgadza się, żabko. Poza tym wyczyściłam jeszcze tutaj trawę przy tej kostce, bo strasznie wlazła trawa na, na tą część, więc zrobiło się też takie, jakieś takie bardziej estetyczne odcięcie od tej trawy. No, ta trawa i tak, wiecie, jest jaka jest, szału nie ma. Więcej tu chwastu niż trawy, ale to na spokojnie też będziemy z tym walczyć, żeby zrobiła się bardziej cywilizowana. No więc tak, powiedzcie, co o tym myślicie?
Mi się to podoba, nie ma co ukrywać. No i co, zabieram się za robotę, bo jeszcze tutaj trochę tego zostało. Trochę pracy przede mną, ale efekt myślę, że jest zadowalający.
Widzowie, jak widzieliście, odwaliliśmy naprawdę kawał dobrej roboty. Przyznacie, że chyba tak było. Te okropne ruiny, które szpeciły wygląd naszej grządki, które niszczyły nasze oczy, w końcu zostały usunięte. Zostawiłem tylko jeden poziom murku, tak jak widzicie, stanowi on dobrą osłonę od wiatru, dobrze tutaj do tego ziemia dochodzi. Myślę, że ta część będzie już trwała, wytrzyma, nie będzie się rozpadała tak jak poprzednią. Widzieliście, że nawet nie, czasem nie trzeba było młota używać, wystarczyło lekko poruszyć i to się w rękach w zasadzie rozpadało. Te niby pustaki zamieniały się w piach. Ciekawe, może też w jakiś sposób zawapnują naszą glebę. W każdym razie etap niszczenia tego murku jest zakończony. Przed nami jeszcze w jakiejś przyszłości usunięcie tego tutaj murku znajdującego się za mną, tych ruin, uporządkowanie tej części, tych pozostałości po starej oborze czy chlewni, sami już nie wiemy po czym. Przesadzenie jeszcze tego jednego drzewka, tego drugiego, bo wyobraźcie sobie, że w ogóle zaczęły nam w tych ruinach rosnąć drzewa. Dwa już usunąłem, dwa zostały jeszcze przed nami do usunięcia. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli chcecie zobaczyć, co robiliśmy w poprzednim odcinku, jak bardzo zmienia się nasze siedlisko, to koniecznie kliknijcie ten tutaj filmik obowiązkowo, a my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, pa!